Przepraszam widzowie, uciął mi się jak zwykle film. Ja nie wiem, jak to mi się dzieje zawsze. Że mi się zawsze, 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 dobra, może już wystarczy. Zawsze, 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 zawsze mi się wyłącza ten film. Ja po prostu tego nie rozumiem. Ale dobra. Owijamy tutaj sobie przewód dookoła tej obudowy. Mam nadzieję, że wszystko widzicie. Ogólnie to dzisiaj jeszcze jadę na oświecenie choinki w Bielsku Białej, bo dzisiaj jest szóstego grudnia, jak co roku oświecają choinkę. Mm. Mm. Odkurzacz działa fajnie. Moim zdaniem o wiele ciszej niż Zelmer dwadzieścia jeden A, którego Wam jutro pokażę. Tak, jutro będą dwa odkurzacze, jak się uda mi wyrobić, ponieważ... Dobra, Rowentę już sobie odstawimy. Pokażę Wam jeszcze tutaj odkurzacz, który pojawi się jutro rano. Zelmer dwadzieścia jeden A z siedemdziesiątego szóstego bądź siódmego roku, nie pamiętam. E, nie, e, siedemdziesiąty szósty, kurde, reklamy cały czas lecą. E, rok produkcji siedemdziesiąty szósty to jest czerwiec. Tutaj mamy naprawione mocowanie tego worka. O, tak, to się otwiera. Bo tutaj przypominam, że było ułamane jak w każdym dwadzieścia jeden A, którego znam. Otwieramy sobie. Oj, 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 oj. Dobra, ale sobie go postawimy. Harbinger trochę nam się tutaj zrobił. Przypominam, że Christmas, I gave you my heart. Przypominam, że mm, znaczy no, o tym odkurzaczu będzie film dopiero jutro, ale pokażę wam tylko, jak to zrobiłem. Taki, taki ząbek tu był oryginalnie. Taki plastik tutaj przykleiłem, <laughs> wiecie. Tutaj mamy wskaźnik, worek, trochę piachu jest, bo żem odkurzał, robiłem test, odkurzacz działa. Nie wiem, dlaczego jest taki głośny, jak jest taki mały, nie wiem. Ta część jest specjalnie w takim kształcie, bo się wpasowuje w ten i w to, w tą część taką otwieraną. Mm, zahaczamy to o ten ząbek. Oczywiście, proszę Państwa, i dociskamy sobie, i dociskamy sobie tym dziadostwem od dołu, które też było cholernie trudne do naprawienia, bo to było za daleko. No i co? I mamy Zelmerka dwadzieścia jeden A. Dokładnie Wam go pokażę jutro. Mm, mogę jeszcze powiedzieć, że ma drążek, czyli najważniejsza rzecz w tego, w tego typu odkurzaczu, drążek. Można go sobie tutaj kręcić do tyłu. O nim opowiem już więcej w następnym filmie. Ym, co jeszcze potrafi Rowenta oprócz yy, odkurzania i ciągnięcia? Potrafi driftować. Uwaga. Uwaga, będzie refren, to zrobimy coś fajnego. Zrobimy użytek z tego. Trzy, cztery, now.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. I ona jest bardzo podobna, ta Rowenta, konstrukcją do Hetty, w sensie taki Hetty to też jest taki kubełkowy odkurzacz, ale ona nie potrafi tak driftować niestety. Mm. Mam jeszcze Henry'ego w garażu używany do odkurzania samochodu i garażu. Taki chyba z dwa tysiące piętnastego czy szesnastego. Pokażę Wam go też, myślę, niedługo. Ym... I jeszcze jutro będzie rozebrany ten Zelmer trzysta pięćdziesiąt jeden z osiemdziesiątego ósmego roku. Yy, będzie wyczyszczona silma w nim. Znaczy wiem, że jest silma, bo słyszę po dźwięku. Yy, naprawiłem wyłącznik, wystarczyło przełożyć przewody, bo były źle połączone. Mm, no ale do silnika jeszcze nie zaglądałem. Wystarczy przeczyścić z kurzu, to wszystko działa. Ewentualnie sprawdzić szczotki, bo trochę mi tak z niego śmierdzi. I przeczyścić ten komu-, commutator, komutator. Jakby to mój dziadek powiedział, kolektor. Bo dawniej się mówiło kolektor. Ym, Zelmer K dwadzieścia jeden, a mogę sobie odłożyć do kartonu jeszcze przegląd tych akcesoriów od Rowenty. Yy, no, ta turboszczota jest cholernie ciekawa. Bardzo się z niej cieszę. Ten odkurzacz jest z wystawki. Znalazłem go z tą, tą, tą końcówką i z rurą. Tą końcówkę znalazłem mm, ostatnio. Dopasowałem ją za pomocą oklejenia jednej rurki taśmą. A, tu mamy jeszcze taki hak i tu się zawiesza tutaj no, odkurzacz. Mm, no i turboszczotę znalazłem dosłownie kilka, yy, trochę dalej od miejsca, w którym znalazłem Rowentę. Bardzo fajne logo Rowenta. Myślę, że ona jest nawet starsza z lat osiemdziesiątych ta turboszczota niż od tej Rowenty. Hmm, tu jest siedem jeden albo siedem i. Mi się wydaje, że to jest siedemdziesiąty pierwszy. Chociaż mogę się mylić cholernie. Yy, mm, Rowenta, to mamy tabliczkę. To obraca się spirala, ona trochę ciężko chodzi, ale całkiem spoko. Mamy te turbiny. Zresztą widzieliście, jak działa, bo włączałem ją w poprzedniej części, w której mi się oczywiście jak zawsze, zawsze, zawsze uciął film. Będzie jutro ten Zelmerek rano. Jak się uda mi się wyro-, jak uda mi się wyrobić do jutra, to jeszcze może ten wieczorem. Mm, no i co? Ja tu muszę posprzątać trochę te akcesoria. Ja żegnam się z wami i z Rowentą. Super. I życzę wam wesołych świąt. Ym, razem z, z moimi odkurzaczami. No i, yy, no i widzimy się jutro w kolejnym filmie. Narka! Zostaw suba, pamiętaj, i łapkę w górę i napisz jakiś ciekawy komentarz. Pamiętaj i wpadaj na inne filmy. Czekaj też jutro na wspaniały odcinek o tym odkurzaczu. Pozdrawiam!